Cześć, z tej strony Paweł. Witam Was w już szóstym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. W tym odcinku zagramy sobie, jak widzimy tutaj w P S G Cup. To jest turniej w Brawl Balla, który polega na tym, że musimy dziewięć razy wygrać i możemy maksymalnie, jak widzimy, cztery razy przegrać. I mamy y, trzy mapki różne i na koniec możemy zdobyć właśnie ten skin. Ten skin możemy zdobyć i pomyślałem, że w dzisiejszym odcinku nagram jak gram, co może być troszeczkę słabe, ale myślę, że jednak może coś fajnego z tego wyjść. E, nagram dla Was e, opening już niedługo, dla, bo zbieram tutaj, jak widzicie, skrzynki. E, mamy za niedługo mega box, ale raczej do niego nie dozbieram. Ale jest też darmowy mega box w sklepie. I także będzie za tysiąc pięćset gwiezdnych punktów dostępny, także najpierw trzeba będzie, najpierw trzeba będzie otworzyć tego mega boxa za darmo, bo kiedy pojawią się oferty na koniec sezonu, ten właśnie mega box zniknie, a szkoda by było nie otworzyć sobie właśnie darmowej skrzynki. Prze-, przejdźmy już do naszej gry. E, jak widzimy, mamy mapę Super Stadion, e, na którą pomyślałem, aby wziąć Emz bądź Franka. Jeszcze sobie zobaczę. Co najważniejsze, e, wszystkie postacie, e, na tym turnieju są wymaksowane. Możemy wybrać Star Power i mamy dostępne wszystkie gadżety. Ja jeszcze nie mam żadnego gadżetu. Myślę, że jeśli je, e, kiedyś dropnę, to przetestuję je na odcinku. Nie mam ich, ponieważ, e, zbieram właśnie skrzynki na opening. I nie wiem, co, jaką, jaką postać powinienem tutaj wybrać. Czy Emz, czy lepiej postawić na Franka. Też sobie zobaczę, jak wyglądają te Star Powery. Pierwszy Star Power. <laughs> Taki. Myślę, że postawię jednak na tą Emz, bo jednak możemy cztery razy przegrać. Hmm. Także jeden raz jak to się stanie, może nic złego nie będzie. Wybiorę sobie ten drugi Star Power. Emz odzyskuje czterysta punktów życia za każdego wroga, który znajduje się w polu działania jej super ataku. A gadżet do Emz wygląda tak. Emz odpycha wszystkich przeciwników wokół siebie, zadając im też obrażenia w wysokości pięćset. Możemy oczywiście użyć go trzy razy, jak każdego gadżetu.
Myślę, że możemy już przejść do naszej gry. Barley i Frank. O, o Tarze mogłem też pomyśleć, ale tu jest chyba jedna zaleta tego wszystkiego, że już, a już myślałem, słuchajcie, że ta Nita ma laga. O, wybrałem chyba dobry Star Power. Proszę bardzo tym Frankiem, leć, strzelaj tego gola. Czy... Czekajcie, lecę do bramki. Uda się. Jest, słuchajcie, pierwszy gol strzelony dla nas. Nie zdążyłem ulta użyć, ale to nic. Dobrze, że ten Frank to wybronił. Ja włączam ulta. Dobrze. Oj, gdzie podałeś? Nieładnie tak. Myślę, że tutaj powystrzelam trochę. Nie pamiętam, na czym ten gadżet polegał. I to będzie może też troszeczkę problem. On chyba odzyskiwał życie z tego, co pamiętam. Tu mamy chyba ten Star Power z tym narywistym niedźwiedziem. Oj, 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 oj. Już się, słuchajcie, troszeczkę boję o te wyniki. Ale mamy nadal jeden zero dla nas, także nie jest najgorzej. O, ja, chcę, ja właśnie użyłem sobie naszego gadżetu Brawl Starsowego. Nie wiem, czy on mi w czymś pomógł, słuchajcie, ale tutaj troszeczkę niestety zlamiłem. Ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi mi w to w wygraniu chociaż jednego meczu na tym turnieju. Wybiłem jak najdalej piłkę, ale nie wiem, czy to wystarczy do zwycięstwa. Udało się, słuchajcie, mamy pierwsze zwycięstwo. I kolejne dziesięć y, gwiezdnych żetonów.
które oczywiście boostują nasz e, opening, który już się niedługo wydarzy. E, teraz myślę, że Emz sprawdziła się całkiem nieźle i może ona posłużyć jako postać, którą zagram jeszcze raz. Wbijamy w naszą grę i mamy Crow, mamy Spike'a i, i, i Rose, i Rose. Ja umarłem przez truciznę Crowa. Niestety. Jakby tamta Rosa strzeliła gola, to by było coś, słuchajcie. Przejmujemy piłkę. Przejmujemy, przejmujemy szybko. Że Crow dziesięć H P, a tu zaraz pozabija. Jak możemy zauważyć. Oj, niebezpieczeństwo jest. Jak widzicie, mieliśmy informację, że gadżetu nie możemy używać, kiedy jesteśmy w posiadaniu piłki. Myślę, że to może być troszeczkę dla nas zła informacja. Strzeliłem pierwszego gola. Pierwszego gola na całych mistrzostwach, słuchajcie. Korzystam z naszego gadżeciku. Kurczę. Jest! Jest! Udało się. Słuchajcie. Mamy drugie zwycięstwo. Dodatkowo jestem gwiazdą gry. Mamy kolejne dziesięć gwiezdnych żetonów. Chyba polecimy sobie jeszcze raz tą M Z. Mi się już to podoba, bo ja rzadko wygrywam w takich mistrzostwach. I jeszcze na dodatkowo, że to jest jednak gra z randomami, także może nam być troszeczkę ciężko. Lecimy sobie na kolejną grę. I się bardzo stresuję się ogólnie grając tutaj. Mamy Daryla, Rose i gadżet. Zaraz wykorzystam wszystkie gadżety i nie będzie. Oj, ta Rosa, słuchajcie, odbiła piłkę tutaj w na- stronę naszej bramki, także to może być troszkę złe. O, ich tutaj sobie załatwiamy. Bierzcie piłkę, słuchajcie, bierzcie piłkę, chłopcy, dziewczęta. I mamy pierwszego gola w tej rozgrywce.
Nie zauważyłem za bardzo, że ten kocik całego ulta we mnie wyładowuje. Jest! Naprawdę się cieszę, bo to już jest trzecie zwycięstwo pod rząd, ani jednej, słuchajcie, przegranej. Wychodzimy, mamy sto gwiezdnych punktów na dodatek. Zakwalifikowaliśmy się, jakby to można powiedzieć, do półfinału, który będzie się rozgrywał na mapie e, Pinballowe Marzenia. Mapa prezentuje się następująco i myślę, że mógłbym wybrać na tą mapę Tarę. Albo nie, Tara jest w sumie troszeczkę dla mnie pechową postacią, bo straciłem już na niej jakieś sto pucharków, ale to jest jednak moja wina, jakby nie patrzeć. Ta Emz jest tutaj bardzo dobra, myślę, że jeszcze raz spróbujemy sobie po prostu nią zwyciężać. Nią zwyciężać. Tutaj nikt nie bierze tej Emz. Mamy nową zadymiarę Jackie. Kurczę. Źle się chyba dzieje. Nie, chyba nie za dobrą postać wybrałem, jeśli chodzi o tą mapę, ale...
So overpowered about this.
No ale nic, trzeba sobie jakoś radzić. Zmieciemy od razu ten wzmacniacz, bo on może nam tutaj troszeczkę zagrozić, jakby nie patrzeć. A ja tu nic nie mogę pomóc, słuchajcie. Piłka jest w nie naszym posiadaniu. Ale ta Jackie chyba coś nie ogarnia w drużynie przeciwnej. Dobrze, zabiłem ją, pięknie. Tutaj chyba Star Powera, jak widzimy, użyła Jackie ta z naszej drużyny. Penny ma Star Power ostatnie.
You totally deserve that.
Niech ta Jackie strzeli, proszę. Tak, mamy pierwszego gola.
Oh, did someone here unfollow me?
Ja już mam wszystkie gadżety wykorzystałem swoją drogą. Oj, ten błąd będzie nas dużo kosztował. A jednak się udało uchronić. Tutaj przed tym niebezpieczeństwem ze strony pana P.
Penny wysadziła, jak możemy zauważyć tutaj, swoją armatę. Niech ten El Primo strzeli tego gola, nie? Słuchajcie. Ja tam zrobiłem troszkę zadymy. El Primo bardzo przetrzymuje tą piłkę, ale w sumie dobrze. Pozostało czterdzieści sekund do końca tego meczu. Jest! No, słuchajcie, w tym odcinku mam naprawdę nieprawdopodobne szczęście. No, piękne wyrażenie. Ach, wychodzimy, mamy kolejne dziesięć gwiezdnych żetonów.
Yourself. Hashtag haters.
Myślę, że M Z całkiem nieźle się tutaj sprawdza. Jeszcze raz na nią postawię. Jak możemy zauważyć, mamy już cztery wygrane z dziewięciu. Mam nadzieję, że teraz znowu się to nie zepsuje. Mamy M Z, Jessie i El Primo. Ważne jest, aby mieć chociaż jedną tą wagę ciężką, a najlepiej to jedną, bo jednak, e, będzie to spoko opcja dla nas. Bo tam na przykład jakby same Rosa, Darryl i El Primo wyszli, to nie byłoby to tak wspaniałe. Że udało się tutaj. Nie daliśmy się tej Jessie, nie daliśmy się. Ciekawe jaki, jaki Star Power, ale to raczej nie jest y, tak zwana dynia. Trochę ją zatrzymam. Zatrzymam trochę tą Rosę. To jest niebezpiecznie, to jest chyba y, najgorszy team, na jaki do tej pory trafiliśmy.
Trophies.
Trafiliśmy, no w sumie cały czas gramy z tymi randomami, nie? Nie! <laughs> Oj, słuchajcie, to nie było dla nas dobre.
Too wrapped up in herself.
Odepchnięcie.
Haters. Breathe again.
Nie zadziałał mi gadżet, słuchajcie, to jest straszne. Dawaj, El Primo, wierzę w ciebie. Niestety.
So overpowered.
Jeszcze nie przegraliśmy, ale jednak wszystko się... Chyba dobrze użyty gadżet, myślę. Dawaj, El Primo, w tobie cała nadzieja.
Try some zombies by me.
Dawaj, Jessie, idź po piłeczkę. Wróżę tu coś niedobrego. Dobrze, że ten El Primo w, w porę się zrespił.
Powered. About this.
Przetrwaj! Proszę.
Totally not getting a friendship bracelet.
Nie mogę za bardzo nic zrobić. Niech El Primo to wybroni.
Follow me?
To jest troszeczkę problem. Zostało dwadzieścia sekund. Musielibyśmy wyrównać.
Detox.
Szybko idziemy. El Primo, ty mnie broń.
Totally not getting a friendship bracelet.
No niestety.
I'm only here for the trophies.
Mamy pierwszą przegraną w całych mistrzostwach, także jest niedobrze.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Myślę, że może to być już pora na zmianę postaci. Spróbowalibyśmy może starą. Jakie mamy star powery do naszej Tary? Super atak Tary otwiera międzywymiarowy portal. Pojawia się wersja Tary z Krainy Cieni. Super Tara otwiera, pojawia się... O, wybierze, wybiorę sobie ten star power. I mamy gadżet. Ten gadżet to się tutaj chyba za bardzo nie zda. Go myślę, że może postawimy tym razem na Rosę. Rosa z drugiej strony też te star powery nie będą chyba najlepsze na tą mapę. Nie wiem za bardzo, słuchajcie, co zrobić. Hmm. No nie wiem, słuchajcie, mam rozkminę taką. Polecimy tą Emz. Najwyżej się nie uda. Tylko który Star Power? Rozgłos. Czy zła karma? Nie, chyba rozgłos weźmiemy. Lecimy, słuchajcie. Lecimy.
Hashtag I'm
Oj, niestety nie ma żadnego tanka. Ja się tego spodziewałem właśnie, że w tym meczu nie będzie żadnego tanka. Chodź, szybko tą nitą, szybko.
winning.
Musi nam się udać, musi. Strzelaj. Jest! Wracamy na dobre tory.
Here for the trophies.
Gadżet. Jak najszybciej do tamtej bramki, słuchajcie, brońcie mnie tutaj wszyscy. Jest! Udało się. Mamy kolejne zwycięstwo.
I'm so
Wychodzimy. I jak możecie zauważyć, mamy już dziesięć big boxów na nasz opening. Spójrzmy jeszcze sobie tutaj na statystyki. Mamy pięć wygranych meczy i jedną porażkę. Wyjdźmy sobie i lecę jeszcze raz.
Na naszą zadymę. Jeszcze zanim tak bardziej na poważnie zacząłem już grać w Brawl Stars, to wtedy za bardzo nie lubiłem zadymy, ale ostatnio polubiłem, także myślę, że nie jest gadżet.
So gonna win everything.
Słuchajcie, leci teraz. Mamy Franka. Co się zastanawiałem też nad Frankiem tutaj. O nie.
I'm so overpowered.
Oj, słuchajcie, Frank nieźle uratował. Frank nieźle uratował.
Will destroy you! Hashtag no filter.
Chodź tym Dynamike'iem. Chodź, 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 chodź. Niestety nie podeszli do nas teammateci. Z czego się nie cieszę.
I'm only
Ale jak na razie jest jeden. Nie, jest zero zero i mamy jeszcze trochę czasu na, na strzelenie tutaj.
I can
Tutaj jeszcze zdołamy to wybronić, bo jak widać Frank już leci. Tutaj nasz Dynamike też już się zrespił.
I
Ha. O kurczę, to może być ciężkie. Tego możemy po prostu nie przetrwać. Tak jak właśnie myślałem, tak też się stało.
I'm only here for the trophies. Try my new perfume.
I lecimy z gadżetem.
Totally not getting a friendship bracelet.
O nie! O nie!
Here for the trophies.
No niestety, to już wróży, niestety koniec.
I'm only here for the trophies.
Nie wiem, co zrobić, słuchajcie. Zobaczmy, jak Poco by się tutaj sprawdził, bo też myślałem nad Poco. Może by się to tutaj sprawdziło. Hmm. Mam, słuchajcie, niezłą rozkminę, co powinienem zrobić. I myślę, że to jest ten moment, żeby postawić na Rosę, która ma gadżet jaki? Użyźnia, czyli powstają po prostu krzaki pod nią. Lecimy naszą Rosą. Ta mapa będzie chyba ciężka po prostu, żebyśmy nie zdołali. Hmm. No, będzie ciężko chyba.
To są, Tanita ma jakiś gadżet, który chyba zatrzymuje, czy co on robi? Kurczę, coś mi się zacięło, jak widzicie. Jest pierwszy gol zdobyty przez Jackie, nową zadymiarę. Myślę, że prawdopodobieństwo zdobycia Jackie byłoby spore, gdybym teraz właśnie zrobił opening. Czemu ten El Primo właśnie poszedł pod naszą bramkę? Tutaj wziąłem Star Power, który...
Leave me alone.
Strzelaj.
Rosa is my name, botany's my game.
No niestety.
Weed a man reap, darling.
Coś się dzieje z moim chyba telefonem, bo ten El Primo też zabiera nam H P. Kurczę, mam, mam straszliwego laga. I to będzie naprawdę koniec chyba.
Take care of the weeds.
Mm, tak jak myślałem, to będzie już koniec.
Fungus pedals to the metal. Ready for composting.
Chodź tym Maxem, chodź.
Leave me alone.
Jest! Udało się. Ledwo.
You go, girl.
Szóste zwycięstwo, dwieście gwiezdnych punktów ląduje na moim koncie.
My name, botany's my game.
I właśnie zgromadziliśmy liczbę, która, liczbę gwiezdnych punktów, która będzie potrzebna do zakupu Megaboxa. I mamy nasz finał. Finał, słuchajcie. Musimy trzy razy wygrać, a mamy dwie, moż-, dwie możliwości porażki. Mapa prezentuje się tak i myślę, że powrócimy sobie teraz do Emz.
You are so they say you wrapped up in yourself.
Trzęsę się cały.
Hashtag haters.
I polecimy sobie na wielki finał P S G Cup, jakby to można, jak to zostało nazwane przez Supercell, nie jakby to można nazwać.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Musimy to wygrać, słuchajcie. Gadżet leci. Rico tutaj nieźle kosi. Myślę, że w następnej gierce postawię na Rico.
Ja muszę to chyba wybić daleko, nie? Ten Frank nie tutaj, niech tutaj ich pozałatwia. Dokładnie, to było. No może nie powiem, że piękne, ale mi się jednak podobało, bo wiecie.
Trophies.
Piłka w miarę daleko wybita. O nie, o nie, o nie, o nie.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Udało mi się. Jeszcze prawie zabiłem tego Rico. Frank jednak tutaj źle troszeczkę wycelował ulcikiem.
Everything. Try my new perfume. Really totally not getting a friendship bracelet.
Dobrze, Frank daleko wybił tą piłkę, słuchajcie. Trochę stracił H P, ale... Gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka? Tu jest piłka w krzaku.
Hashtag I won't like your next post.
Ja tu już ledwo ich zatrzymuję. Coś się dzieje chyba z moim dotykiem w telefonie.
Hashtag I'm so gonna win.
Dobrze, piłka jest po naszej stronie.
Try my new perfume.
O nie!
I'm only here for the trophies.
Co tu się dzieje, słuchajcie.
I'm only here for the
Zaraz możemy doprowadzić już do dogrywki. Ja tą Rosę tutaj pokonuję. Ale czy to wystarczy? Mamy jeden jeden, także dogrywka będzie na pewno.
I can finally breathe again.
O nie! Ja już to widzę.
Someone here unfollow me?
Oj, to było zbawienne po prostu, że oni nie trafili. Pomóż tym Frankiem, pomóż.
Hashtag I'm so gonna win everything. Try some zombies by me.
I niestety, to chyba już będzie gwóźdź do trumny. W naszym przypadku.
I'm so overpowered about this.
Polecimy sobie naszym Rico, który Star Power. E, biorę ten Star Power, gadżet. No dobra. Lecimy.
Mamy Daryla, mamy Jackie, dwie wagi ciężkie. Kiedy macie jeszcze te dwie szanse na przegraną, to jeszcze nie jest tak źle, ale no niestety. Tu już nie ma ratunku. Tu już nie ma ratunku. I jak możemy zauważyć, tak się właśnie kończy nasza przygoda z P S G Cup. Wychodzimy. Otwórzmy sobie na pożegnanie jedną skrzynkę. I tak właśnie wyglądała moja przygoda. Zwyciężyłem sześć razy. Cztery razy widzimy jednak była ta przegrana i nie zdołaliśmy niestety wygrać tego challenge'u. Jeśli ten film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawiajcie subskrypcję na moim kanale, to jest bardzo ważne. Piszcie komentarze i do następnego odcinka, który pojawi się już niebawem z openingu. Cześć!